Ryszard Czarnecki, europoseł, Prawo i Sprawiedliwość. Dobry wieczór panu, panie pośle.
Witam pana, witam państwa.
Pan poseł Witold Tumanowicz, Konfederacja. Dobry wieczór panu, panie pośle.
Dobry wieczór.
Marek Jakubiak, Kukiz piętnaście. Dobry wieczór panu, panie pośle.
Witam Państwa, dobry wieczór.
I niestety taka nowa świecka tradycja nam się zrobiła, że pan poseł Artur Łącki jest i oczywiście jak najbardziej z nami, ale niestety no poza studiem. Ale i tak, i tak się cieszymy, że jest. Artur Łącki, Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska. Dobry wieczór panu, panie pośle.
Dobry wieczór, panie redaktorze, dobry wieczór panom. Witam telewizów.
Miło gościć w państwa domach, proszę państwa. Ustawa wiatrakowa, ona co niektórym spędza sens powiek, jeszcze co niektórych już do y, poczucia humoru nawet też pobudza. Są też tacy, którzy trywializują i opowiadają, ha, ha, w nocy dzwoniła siostra, dwa wiatraki jej postawili e, przy domu i kręcą się jeszcze w odwrotną stronę, ha, ha, hi, hi. No powiedzmy, to jest nawet i śmieszne. Tylko to by było śmieszne, gdyby pewnie okoliczności były tego trochę inne, a tutaj nikt za bardzo się nie chce przyznawać do autorstwa. Pan poseł Tumanowicz.
Panie pośle, mówi pan o rzeczach, które są niemożliwe.
No dobrze, ja, to ewidentna wrzutka lobbystów.
Wymyślał, wymyślił pan tezę, tą tezę próbuje pan coś udowodnić.
To jest, myśleli, że po cichu uda się prze, przepchnąć e, właśnie te zapisy, zapisy, które są ewidentnie po prostu w, e, są pod dyktando lobbystów napisane.
Tak, tu nie ma...
To, że, że teraz to jest zatrważające, co, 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 co poseł Platformy mówi tutaj, to jest zatrważające, że no może są tam takie zapisy, my to jeszcze poprawimy, hmm. czyli generalnie liczyliście po prostu, że nikt nie zauważy. Po prostu, że to jest, to naprawdę tak łatwo będzie wam, tak, tak, tak będą wyglądać wasze rządy, że wam będą lobbyści, lobbyści do kolejnych ustaw dorzucać jakieś, jakieś po prostu wrzuteczki.
Tak będzie. Tak będzie.
Jedne, drugie, trzecie i będzie, czy, i ta, sami nie będziecie wiedzieli tak naprawdę pod jakimi podpis, podpisa, podpisujecie się ustawami.
Pan poseł Łącki, przepraszam, nie wymienił lobbystów, wymienił posłów i prawników.
Mówicie o tym. No i właśnie chciałbym to zwrócić uwagę na to, co to za... Tutaj jest naprawdę bardzo niebezpieczne zapisy ustawy, w których mowa o tym, że według projektu budowa elektrowni wiatrowych, ale też innych inwestycji, tak zwanych O Z E, będzie celem publicznym. A to oznacza, że poważną ingerencję w prawo własności i prawa obywateli. To znaczy sytuacja jest bardzo, bardzo krytyczna. Będzie sytuacja, w której, w której biogazownie będą mogły komuś być zupełnie za, za podwórkiem i jak to wpłynie przecież na ceny gruntów, ceny, ceny e, mieszkań. To są rzeczywiście bardzo złe, niebezpieczne zapisy.
Niebezpieczne rzeczy, tak.
Ja mam nadzieję, że to, że się bardzo szybko z tego po prostu wycofacie, a my będziemy te tematy nagłaśniać także w innych ustawach, jeśli będziecie próbowali robić takie, takie wrzutki.
Pani poseł Hennig-Kloska mówi, że to jest dobra ustawa.
No i to jest właśnie najgorsze chyba w tym wszystkim. Chyba naprawdę nie wie o tym, co, co w niej jest zapisane.
O właśnie.
Po prostu. I to jest najgorsze chyba w tym wszystkim.
No właśnie. Autorytet traci, po prostu autorytet traci.
Przez dwa ostatnie dni, chociażby pani poseł Wcisło, pan poseł Jaskulski z Platformy Obywatelskiej przekonywali mnie, że nie ma w ogóle mowy o żadnych wywłaszczeniach.
Pod wiatraki. Ale pod linie przesyłowe już być może tak. Albo te linie, które doprowadzają prąd, czy odbierają prąd od wiatraka i owszem.
No ale pan Łącki mówi coś takiego, że jeśli coś jest, to my poprawimy jeszcze. No to przecież to jest zatrważające, no naprawdę.
No to jest czy, no to jest czy nie ma? Według pana jest czy nie ma?
No to ewidentnie wszyscy mówią.
Cel, wyższy cel publiczny. Zmiana plana, planu miejscowego, które można dokonać raz, dwa, trzy.
No to to są bardzo, bardzo złe zapisy ustawy. Powinna społeczność, gmina w jakimś referendum decydować o tym, czy chce, czy chce mieć na swoim terenie, na swoim terenie mieć biogazownię, farmę wiatrową czy fotowoltaikę.
O, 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 i tu się ta...
To jest, tutaj jest kwestia tego, żeby, żeby to sami obywatele o tym chcieli. Nie będziemy tutaj musieli dywagować, czy ludzie chcą tego, czy nie chcą. Po prostu ich zapytajmy.
Oczywiście, referendum lokalne.
Ryszard, panie pośle, z pełną odpowiedzialnością.
Transformacji energetycznej.
Pan mówi wprost, że ta ustawa nie jest ani geszefciarska, ani nie jest przekrętem, ani nie jest pod lobbystów pisana.
Nie.
Nie, nie jest.
Trzy razy nie, panie redaktorze.
Nie.
Trzy razy.
No to skąd takie zapisy się tam wzięły? Pan poseł Tumanowicz może.
Znaczy, to jest, nie, to, to, to w ogóle jest zatrważające. Może chat, chat G P T może pisał, jakaś sztuczna inteligencja, bo nikt nie chce się do tego przyznać, rozumiem, tak?
Ale to jest zatrważające.
Nie no, ktoś musiał literalnie y, po prostu to napisać. Ktoś literalnie to napisał.
No i to prawnik pisał.
I e, teraz, co, rozumiem, że to jest zwykły przypadek, że, że, że te zapisy są w myśl e, te, po prostu lobbystów. No lobbyści by się pod tym naprawdę bardzo chętnie podpisali. Oni oczywiście nie mają nic z tym wspólnego, tak rozumiem, tutaj pan poseł z Platformy tak, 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 tak mówi. No ale jednocześnie są bardzo zadowoleni z tych zapisów. Te zapisy są korzystne właśnie dla, dla firm, dla lobbystów do tego, aby właśnie wywłaszczać Polaków właśnie w taki sposób, że, że będą oni tracić, ludzie będą tracić po prostu na cenach gruntów. Nie chcą po prostu tego typu wiatraków po prostu za oknem swoim. I tego po prostu będziemy pilnować, żeby absolutnie tego nie...
No to co, ale jak ludzie nie chcą? No nie powie mi pan, że nie jest pańskim marzeniem mieszkać na przykład pod wiatrakiem.
Jak nie chcą, no i to jest właśnie kwestia... No właśnie rozumiem, mam, mam na...
Dlaczego nie?
No sądzę, że to jest właśnie...
Pranie by szybciej panu schło.
I z chęcią właśnie, tak. Dlatego tutaj e, temat referendum w tym zakresie jest moim zdaniem bardzo dobrym pomysłem, dlatego bo wtedy naprawdę nie będziemy tutaj sobie decydować o tym, czy ludzie chcą, czy nie będziemy, nie będziemy się musieli domyślać, czy ludzie chcą, czy nie chcą, tylko po prostu będzie, będzie, będzie realna odpowiedź w referendum, czy chce, czy po prostu chcemy na terenie gminy takich wiatraków.
Proszę państwa, to nie jest też tak, że na przestrzeni... Ja mam wyobraźnię naprawdę bujną, proszę mi wierzyć, i trudno mi sobie wyobrazić, że na przykład posłowie...
Nie no, mówiliście w ciągu pierwszych stu dni, przecież
Przepraszam.
Chciałby przekonać telewizję do
mówiliście to. W ciągu pierwszych stu dni.
Pa, pan,
tego,
A nie, że na wieczne
pan poseł Tumanowicz, bo to, to teraz dochodzi, proszę państwa, do jakiegoś absurdu.
będziecie...
Pan poseł Łącki mówi, że nie zrobią tego w tym roku, ani w ciągu stu dni, a Konfederacja zdaje się jedną...
panowie jakoś do tego doprowadzić.
Złożyliśmy projekt ustawy na bazie waszej obietnicy. Mówiliście, że w przeciągu pierwszych stu dni wprowadzicie kwotę wolną sześćdziesiąt tysięcy i my po prostu mówimy sprawdzam, zobaczymy, jak pan poseł zagłosuje za tą ustawą, czy nie. Zobaczymy też, czy rzeczywiście nie ma zamrażarki sejmowej, bo to też obietnica pana marszałka Hołowni, że tej zamrażarki nie będzie, więc rozumiem, że mam nadzieję, że nie będziecie pilnowali tylko, żeby ta ustawa nie weszła pod obrady, bo to jest właśnie dla was sprawdzam. Czy jesteście wiarygodni, czy w, czy w kampanii wyborczej po prostu zwyczajnie kłamaliście.
Tylko przypomnę, ja tylko przypomnę, jeżeli można,
Nie, panie pośle, to co wy robicie, to nie jest nasze dla nas, sprawdzam, czy my jesteśmy wiarygodni, tylko to jest wasze cudowanie, że tak powiem, z polityką. Ja pana, panu zadam jedno pytanie teraz. Jedno pytanie. Czy my już zaczęliśmy swoje sto dni?
No dobrze, no dobrze, ale to rozumiem, że
Panie pośle, no nie zaczęliście, to ja muszę w takim razie, ja nie polityk, ale to ja odpowiem. Nie, za, nie zaczęli swoich stu dni jeszcze, ale już mówią, że sześćdziesięciu tysięcy nie będzie.
nie zaczęli, tak. Tak.
Pan poseł Tumanowicz.
No nie no, ale to wyście sprzedali suwerenność za K P O i to jest, i jeszcze dodatkowo tego K P O nawet nie dostaliście. Myśmy jako Konfederacja was ostrzegali przed tym, żeby, że, że, że to jest pułapka. Mówiliśmy o tym, żeby nie zgadzać się na kamienie milowe, nie zgadzać się na wspólny europejski dług, nie zgadzać się na unijne podatki. Przecież od przyszłego roku już za posiadanie samochodu spalinowego będzie trzeba zapłacić podatek. I to właśnie dzięki, dzięki pana partii. Mieliście do wyboru albo suwerenność, albo pieniądze z K P O. Sprzedaliście suwerenność, a pieniędzy z K P O i tak nie dostaliście. Po prostu się sfrajerzyliście.
jeżeli czytał pan moje wywiady, no to
Czysto sfrajerzyliście i to jest... I to jest... I moim zdaniem to jest... No to będziemy za to płacić po prostu. Polacy będą za to płacić.
jedno zdanie do pana, do pana posła Tumanowicza jednak jest tak, że jeżeli jedna strona gra w szachy, polska strona, a tamta strona unijna używa baseballa, no bo jednak przyzna pan, że to Ursula von der Leyen mówiła, Ursula Gertrud von der Leyen, bardzo przepraszam, mówiła do pana premiera Tuska, że życzy mu, żeby dalej był premierem po wyborach, to jednak była wyraźna, była...
Marek, proszę państwa, ku swojemu zaskoczeniu, tak, no dobrze, jedno. Nie, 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 nie. Panie pośle, ale to bądźmy uczciwi.
Tylko panie pośle, myśmy ostrzegali was przed tym.
No dobrze,
Bądźmy uczciwi. Ten
Ostrzegaliśmy w tamtym
polecam
cytat brzmi
momencie.
lekturę moich wywiadów.
trochę inaczej. Drogi Donaldzie, jak sam powiedziałeś, do zobaczenia w, w roli premiera.